Hej, zapraszam Was na najprawdopodobniej najbardziej krytyczną recenzję telefonu Xiaomi Mi Note dziesięć, jaką możecie znaleźć w sieci. Zaczynajmy. Odkąd pamiętam w historii telefonów Xiaomi, seria Note wprowadzała pewną innowacyjność, którą później pełnoprawna seria Mi wykorzystywała. Tak było z Mi Note dwa, Mi Note trzy, potem długo nic i nagle w serii Mi Note, a celowo pomijam serię Redmi, pojawiła się dziesiątka. Owy Mi Note dziesięć daje podwaliny technologiczne pod kolejny flagowiec, czyli właśnie Mi dziesiątkę. O jakich nowinkach mowa? Oczywiście o aparacie, ale o nim trochę później. W kwestii budowy Mi Note dziesięć w dłoni jest niewiele większy od Mi dziewięć, ale o wiele cięższy. Note dziesięć też trochę przytył. Gwoli ścisłości wymiary tego telefonu to sto pięćdziesiąt siedem przecinek osiem na siedemdziesiąt cztery przecinek dwa na dziewięć przecinek siedem milimetra i waga dwieście osiem gramów bez case'a, a dwieście trzydzieści z nim. Aluminiowa rama otoczona jest z dwóch stron szkłem Gorilla Glass pięć. Poza antenami, przyciskami, mikrofonami, głośnikiem, slotem na kartę SIM i portem U S B C u dołu znajdziemy gniazdo słuchawkowe jack trzy i pół milimetra. Nie powiem, jest to dla mnie miłe zaskoczenie, ponieważ już dawno we flagowych modelach nie spotkałem się z tym wejściem. Tutaj mój prywatny plusik. Jednak żeby nie było za słodko, omawianie ekranu zacznę od czegoś, co niesamowicie irytuje mnie w telefonach Xiaomi, a mianowicie od zakrzywionego ekranu. Uważam, że jeżeli nie pełni on żadnej funkcji, to tylko przeszkadza w użytkowaniu. To już też chyba standard, że Xiaomi korzysta z technologii Super AMOLED i ekran w Note dziesięć też to wykorzystuje. Oferuje on rozdzielczość Full H D plus, czyli tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści pikseli, H D R dziesięć i osiemdziesiąt siedem przecinek osiem procent pokrycia ekranu przy przekątnej sześć przecinek czterdzieści siedem cala. To wszystko byłoby piękne, gdyby nie właśnie ten zakrzywiony ekran. Największą wadą takiego rozwiązania jest niebieskawa poświata na krańcach ekranu oraz w moim przypadku częste nietrafianie w to, co wyświetla się właśnie pod tym zakrzywieniem. Nie zauważyłem żadnego specjalnego przeznaczenia dla właśnie takiej budowy ekranu. Mamy tutaj Always on Display z powiadomieniem łuny wychodzącej od boku ekranu, bo diody powiadomień tutaj niestety nie ma, ale w identyczny sposób ta łuna wyświetla się na Mi dziewięć, także nie można powiedzieć, że jest to feature zakrzywionego ekranu. No właśnie, diody powiadomień tutaj nie ma, a konstrukcja frontu jest praktycznie identyczna jak w Mi dziewięć, to jest nie mamy typowego notcha, a takiego w formie łezki. Mi dziewięć obok czujników naświetlenia i zbliżania ma niewielką diodę L E D, a Mi Note dziesięć już nie. Ciekawe, czym kierowali się producenci usuwając ją, bo z pewnością nie minimalizowaniem gabarytów. Kolejną irytującą rzeczą w ekranie ale zastrzegam, że może to tylko wina mojego modelu, jest automatyczna jasność ekranu. Jeżeli czujnik przy słabym oświetleniu ściemnia ekran i włączy na przykład Facebooka lub nową kartę w przeglądarce, ale obie aplikacje są z białym motywem, to czujnik automatycznie zaczyna rozjaśniać ekran. Nocą nie ukrywam, jest to trochę nieprzyjemne. Czas na tył. Plecki do wyboru są w trzech wariantach kolorystycznych. W moim przypadku jest to tak zwany Glacier White, a poza tym jest jeszcze Aurora Green i Midnight Black. Nie ukrywam, że miałem spory dylemat przy tak błahej sprawie jak kolor, ponieważ zarówno biały, jak i zielony są bardzo ładne. W lewym dolnym rogu zaskoczył mnie napis Xiaomi, ponieważ myślałem, że tak jak w przypadku Mi dziewięć Lite będzie to dioda powiadomień, ale nie. Jest to tylko martwy napis. Oczywiście pierwsze, co rzuca się w oczy patrząc na tył tego telefonu, to jego aparat, a właściwie pięć obiektywów i dwie lampy doświetlające. Spotkałem się z opiniami, że aparat znacznie wystaje poza obudowę, ale ja uważam, że jest on w granicy normy. Nie wiem, czy OnePlus siedem Pro nie miał przypadkiem bardziej wystającego aparatu. Przejdźmy teraz do wydajności. Telefon napędzany jest Snapdragonem siedemset trzydzieści G, który oferuje maksymalną częstotliwość pracy do dwóch przecinek dwóch gigaherców, a za grafikę odpowiada układ Adreno sześćset osiemnaście. W moim przypadku jest to wersja sześć sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Mimo tego, że na papierze jest to telefon słabszy od Mi dziewięć, to musiałem sprawdzić go w Antutu Benchmark i wynik, jaki uzyskałem, to ponad dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące punktów. Nie jest źle. Jednak w codziennym użytkowaniu zdarzają się pewne przycięcia. Bardzo rzadko, ale są. Szczególnie odczuwam je w przeglądarce Google Chrome, gdy strona nie zdąży się załadować bądź zrenderować, a ja zaczynam ją przewijać i chcę wrócić do ekranu głównego, to telefon na chwilę przestaje reagować. Czasami też sama aplikacja aparatu nie ogarnia, co się dzieje i po włączeniu jej nie mogę włączyć na przykład tryb nagrywania albo innego obiektywu. Muszę w takim przypadku wyjść i ponownie włączyć aparat. Da się z tym żyć i raczej jest to wina oprogramowania, a nie sprzętu. Telefon też nie grzeje się nad wyraz mocno, ale po dłuższym użytkowaniu czuć ciepło w dolnej okolicy, jak i na górze obok aparatu. W grach takich jak P U B G i Asphalt dziewięć wszystkie ustawienia graficzne na maksa, a rozgrywka jest płynna i przyjemna.
Nie będę tutaj oceniał funkcjonalności systemu, gdyż wszyscy użytkownicy M I U I jedenaście mają praktycznie te same funkcje i wygląd. Chcąc oceniać oprogramowanie, musiałbym stworzyć osobny materiał o recenzji samego systemu, a właściwie nakładki systemowej. Teraz czas na to, na co wszyscy czekali, czyli kamera. Jest ona, no taka se. Czytaliście, oglądaliście recenzje, w których była wychwalana? No to te materiały zapewne były sponsorowane. Miałem dwie sztuki Mi Note'a dziesiątki. Pierwsza, która podobnie jak Mi dziesięć Pro się sama z siebie ucegliła. Druga, którą teraz używam, działa identycznie, więc nie ma mowy o wadzie sprzętowej. Te typy tak mają i już mówię, o co chodzi. Mi Note dziesięć, jak i pewnie wszystkie następne telefony Xiaomi będą ubogacone o aparat z pięcioma obiektywami. Fajnie. Główny obiektyw sto osiem megapikseli o jasności f jeden kropka siedem z laserowym autofokusem i optyczną stabilizacją obrazu działa w charakterystyczny sposób, na moje niezbyt fajny. Poza tym, że autofokus topornie łapie ostrość w niektórych sytuacjach i z włączoną siatką na ekranie, sam środek nie jest punktem skupiającym, to jeszcze to, co jest w centrum, jest ostre, a im bardziej na boki patrzymy, tym obraz jest bardzo brzydko rozmywany. To nie jest efekt bokeh, tylko takie wodniste rozmycie, często stosowane jako filtr w różnych filmach próbujących odwzorować analogowe kamery. Nagrywałem tym telefonem kilka poradników na inny kanał i naprawdę miałem już dość. Wieczne szukanie ostrości i do tego nawet ciężko było wymusić ręczną ostrość na danym obiekcie. Telefon kategorycznie odmawiał współpracy i ja też mu podziękowałem, wracając do aparatów Mi dziewięć. Wiem, że praca aparatów Mi dziesięć i Mi dziesięć Pro została poprawiona, ale Mi Note dziesięć póki co nie ogarnia. Tryb makro wygląda świetnie na zdjęciach promocyjnych i w recenzjach sponsorowanych, czyż nie? No właśnie tylko tam. Na obu tych samych modelach, czyli Mi Note dziesięć i Mi Note dziesięć Pro, obraz jest albo zaszumiony w złych warunkach oświetleniowych, albo po prostu brzydki, rodem z pierwszych aparatów w telefonach. Żeby było śmieszniej, to nawet znak wodny w tym trybie jest zniekształcony. I moim zdaniem czasami lepiej wykorzystać podwójny zoom tego obiektywu do zdjęć z bliska niż tryb makro. O trybie szerokokątnym nie mogę powiedzieć nic złego, poza tym, że standardowo przesłona jest ciemniejsza niż w głównym obiektywie, bo wynosi f dwa kropka dwa. Tryb nocny? Meh. Jakoś tak mam kolejny raz wrażenie, że Mi dziewięć lepiej sobie radzi pod tym względem. Punkty światła w trybie nocnym są jakby przepalone, detale gdzieś znikają. Za to całkiem spoko jest obiektyw z pięciokrotnym zoomem optycznym. Wiadomo, im większe powiększenie, tym więcej szumu zaczyna być widać, ale zarówno stabilizacja nie utrudnia pracy, jak i jakość jest bardzo dobra.
Co z pięćdziesięciokrotnym zoomem? Jest, działa, obraz rozmyty, detali wiadomo, że mało, nie da się odczytać drobnych napisów, ale powiedziałbym, że jest całkiem ok. Robienie zdjęcia z takim mocnym powiększeniem z ręki jest niezwykle trudne, bo obraz cały czas nam ucieka, a i nawet na statywie potrafi też ciężko się ustawić. W każdym razie jak mieszkasz na czwartym piętrze i chcesz zobaczyć, do której godziny czynny jest sklep po drugiej stronie ulicy, to kartkę z godzinami otwarcia zobaczysz, ale rozczytanie informacji może być problematyczne. Czy zatem lepiej użyć trybu stu ośmiu megapikseli? Nie. sto osiem megapikseli może przydać się, gdy zależy nam na drukowaniu naszych zdjęć w formie na przykład banerów, albo chcemy popracować nad konkretnym fragmentem zdjęcia później. W maksymalnym powiększeniu takie zdjęcie trzyma moim zdaniem wysoki poziom jakości. Śmieszną rzeczą, którą zaobserwowałem w przypadku tego telefonu, którą z kolei polecam fanom astrofotografii, jest to, że lepiej korzystać z zoomu optycznego lub nawet cyfrowego niż trybu księżycowego do zdjęć oczywiście księżyca. Księżyc wygląda wtedy o niebo lepiej. Szkoda też, że nie ma możliwości zapisu zdjęć w formacie RAW poza trybem Pro. Teraz chwila o wideo. W trybie głównego obiektywu pojawia się ten efekt rozmywania obrazu poza środkiem i mnie to bardzo denerwuje, ale poza tym jakość jest całkiem przyjemna. Mamy tutaj maksymalnie możliwość kręcenia filmów w cztery K trzydzieści F P S ów, a Mi dziewięć oferuje cztery K sześćdziesiąt F P S ów, mimo że jest to starszy technologicznie telefon. Czaderski jest też tryb vlog. Tworzymy krótkie filmiki z odgórnie narzuconymi filtrami oraz spoko przejściami. Kręcenie kilku takich filmów i potem łączenie ich w jeden dłuższy robi o wiele większą robotę niż montowanie zwykłych nagrań. Jest też super stabilizacja, ale czy działa jakoś lepiej? Ocencie sami.
Ostatnią wadą aparatu w Mi Note dziesięć jest długi czas zapisywania zdjęć po ich zrobieniu. Wykonujemy zdjęcie, wchodzimy w podgląd i jeszcze chwilę musimy poczekać, nim będziemy mogli je zobaczyć. Te wszystkie wady, o których wspominałem, sugerują mi wprost, że w Mi Note dziesięć zastosowano celowo software'owy kaganiec na aparat, bo technicznie jego możliwości są znacznie większe niż to, co oferuje nam oprogramowanie. Czy i kiedy nastąpi aktualizacja? Nie wiem, ja tę recenzję opieram na M I U I jedenaście w wersji jedenaście kropka zero kropka osiem kropka zero. Czy warto jeszcze o czymś wspomnieć? Myślę, że najważniejsze rzeczy zostały już wymienione. Z ciekawszych bajerów wspomnę, że nadal mamy tutaj funkcję pilota oraz, to akurat nowość, certyfikat Hi-Res Audio. Co on nam daje? Wprost nic, ale technicznie oznacza to, że próbkowanie dźwięku jest wyższe niż w przypadku jakości płyt C D, czyli powyżej czterdziestu czterech przecinek jeden kiloherca. Nie jestem audiofilem, by słyszeć różnicę, ale słuchanie muzyki na Mi Note dziesięć jest faktycznie przyjemne. Ba, nawet dźwięk wydobywający się z samego głośnika jest zadziwiająco dobry, bo taki miękki, ciepły i czysty. Skoro przy dźwięku jesteśmy, to pamiętacie radio F M w starych telefonach? To uwaga, tutaj też jest możliwość odbierania stacji F M na podłączonych słuchawkach. Jak dla mnie to taki całkiem miły smaczek. Teraz trochę o sieci. Wiadomo, mamy Bluetooth w wersji pięć, Wi-Fi, N F C z odpowiednimi certyfikatami do płatności telefonem, co potwierdzam, działa to, i L T E B dwadzieścia, bo dla wielu osób jest to ważny wyznacznik, czy telefon jest warty zakupu. Co więcej, jest też agregacja trzech pasm L T E. G P S też spoko, szybko łapie fixa, dokładność do kilku metrów, łączy się za pomocą systemu GLONASS, jak i Galileo. Na końcu wspomnę o baterii. Jest duża, pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt miliamperogodzin i do tego w zestawie znajdziemy szybką ładowarkę trzydzieści watów. Szczerze, to bateria wytrzymuje mi minimum jeden pełny dzień ciągłego użytkowania, dwa dni, gdy trochę odpuszczę, a dla osób mniej medialnych myślę, że i spokojnie trzy dni bez ładowania będzie wynikiem do osiągnięcia. Podsumowując, chyba pierwszy raz w mojej recenzji mam wątpliwości, czy polecić ten telefon. Z jednej strony jest świetny, bo pojawiły się funkcje, o których inni zapomnieli lub nawet nie myślą, by dodać, ale z drugiej strony coś z nim jest nie tak. Serio, wolałbym kupić Mi dziewięć, bo i aparat jest lepszy, i wydajność większa, i w ogóle jakiś taki przyjemniejszy jest w odbiorze.
Mi Note dziesięć to duży kloc z podejrzanym aparatem, a przecież to głównie dla niego kupujemy ten telefon. Wydajnościowo jest wszystko ok, poza drobnymi wpadkami, o których wspomniałem wyżej. Nie odradzam, ale amatorzy fotografii smartfonowej mogą być zawiedzeni. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że ten materiał rozwiał pewne wątpliwości niektórych z Was. Trzymajcie się ciepło, cześć!